Nie, nie nie ma innego Później ta pomoc Martyna wtedy.
Mega, mega. Tak, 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 tak. No to było tak samo Canva. Jakie są twoje marzenia za...
I wiecie, że to jest pierwszy stan U S A. Witamy Was w kolejnym poranku na Synaju. Dziś sobota trzeciego maja, więc nie pozostało mi nic innego, jak przywitać Was słowami WIWAT MAJ, trzeci maj. Zapraszamy. Tradycyjnie zaczniemy od synajowych dobrych newsów. Konklawe dwa tysiące dwadzieścia pięć. Jak wybierany jest nowy papież? Już siódmego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku w Watykanie rozpocznie się konklawe, tajne zgromadzenie kardynałów mające na celu wybór nowego papieża po śmierci papieża Franciszka. Zgodnie z konstytucją apostolską, konklawe rozpoczyna się między piętnastym a dwudziestym dniem po śmierci papieża. W dniu rozpoczęcia konklawe o godzinie dziesiątej w Bazylice Świętego Piotra odprawiana jest msza święta w intencji wyboru nowego papieża. O godzinie szesnastej trzydzieści kardynałowie elektorzy przechodzą z kaplicy paulińskiej do kaplicy sykstyńskiej, gdzie odbywa się głosowanie. W konklawe uczestniczy stu trzydziestu pięciu kardynałów poniżej osiemdziesiątego roku życia. Aby wybrać nowego papieża, konieczna jest większość dwóch trzecich głosów. Każdego dnia mogą odbywać się do czterech tur głosowania. Po każdej turze głosowania spalane są karty do głosowania. Czarny dym oznacza brak wyboru, biały wybór nowego papieża. Po uzyskaniu wymaganej większości wybrany kardynał pytany jest, czy przyjmuje wybór oraz jakiego imienia chce używać jako papież. Następnie udaje się do tak zwanego pokoju łez, gdzie przygotowuje się do pierwszego wystąpienia. Konklawe dwa tysiące dwadzieścia pięć będzie jednym z najbardziej zróżnicowanych w historii, z kardynałami pochodzącymi z różnych kontynentów, co odzwierciedla globalny charakter Kościoła katolickiego. Najdłuższe konklawe w historii Kościoła trwało niemal trzy lata. Choć dziś wybór papieża trwa zwykle kilka dni, historia zna przypadki znacznie bardziej cierpliwego głosowania. Najdłuższe konklawe w dziejach Kościoła katolickiego trwało aż dwa lata i dziewięć miesięcy, a rozegrało się w latach tysiąc dwieście sześćdziesiąt osiem do tysiąc dwieście siedemdziesiąt jeden po śmierci papieża Klemensa czwartego. Kardynałowie zebrali się w mieście Viterbo we Włoszech, aby wybrać jego następcę, ale nie mogli się dogadać. Ich spory i podziały polityczne doprowadziły do totalnego impasu. Mieszkańcy miasta w końcu stracili cierpliwość, zamknęli kardynałów na klucz, odcięli od wygód, a nawet zabrali im dach nad głową, żeby wymusić decyzję. Presja zadziałała. Po niemal tysiącu dniach wybrano papieża Grzegorza dziesiątego. To właśnie on, ucząc się na gorzkim doświadczeniu, ustanowił pierwsze zasady konklawe, w tym między innymi zamknięcie kardynałów bez kontaktu ze światem zewnętrznym, zasady obowiązujące i do dziś.
Wzruszające pożegnanie papieża Franciszka, setki tysięcy wiernych na placu Świętego Piotra. W sobotę dwudziestego szóstego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku świat pożegnał papieża Franciszka podczas uroczystości pogrzebowych w Watykanie. Na placu Świętego Piotra zgromadziło się około dwustu pięćdziesięciu tysięcy wiernych. Msza pogrzebowa rozpoczęła się o godzinie dziesiątej i była celebrowana przez dziekana Kolegium Kardynalskiego, kardynała Giovanniego Battistę Re. W homilii podkreślił on bezgraniczne poświęcenie papieża, zwłaszcza dla wykluczonych i potrzebujących. Po mszy trumna z ciałem papieża została przewieziona do rzymskiej Bazyliki Matki Bożej Większej, gdzie Franciszek został pochowany. To pierwszy od ponad stu dwudziestu lat przypadek, gdy papież został pochowany poza Watykanem. W trakcie uroczystości odczytano również modlitwę powszechną po polsku, co było symbolicznym gestem wobec polskich wiernych. Pogrzeb papieża Franciszka był nie tylko wydarzeniem religijnym, ale także momentem jedności i refleksji dla katolików na całym świecie. A skoro wiwat trzeciego maja, to w historii powiemy dzisiaj o naszej konstytucji. Dziś, trzeciego maja, obchodzimy jedno z najważniejszych świąt narodowych, rocznicę uchwalenia Konstytucji trzeciego maja. To wyjątkowa data nie tylko dla Polski, ale i dla całej Europy, bo była to pierwsza w Europie i druga na świecie po amerykańskiej nowoczesna konstytucja. Dokument został uchwalony trzeciego maja tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku przez Sejm Czteroletni w Warszawie. Jego głównym celem było zreformowanie upadającej Rzeczypospolitej, ograniczenie liberum veto i wzmocnienie władzy centralnej. Konstytucja wprowadziła trójpodział władzy, zniosła wolną elekcję i czyniła monarchię dziedziczną. Dzisiaj rocznica to nie tylko lekcja historii, ale i okazja do refleksji nad tym, czym jest wspólnota i nowoczesne państwo. Dziś imieniny Aleksandra i Marii, składamy wszystkim najserdeczniejsze życzenia. A dzisiaj dzień dronów, dzień słońca, dzień bez komputera i dzień gorąca. Mnie także zrobiło się gorąco od tych newsów, dlatego ściągam katanę i zapraszam Was na rozmowę dnia. A skoro trzeciego maja, to o konstytucji dzisiaj porozmawiamy w poranku na Synaju. Ze mną pan Marcin Głodzik, którego doskonale znacie z naszej serii Historia Nieznana, do której odsyłamy.
Serdecznie witam i oczywiście przedstawiam mojego szanownego kolegę, który nie wymaga przedstawienia. <laughs>
Zawsze, kiedy spotykaliśmy się, to mówiliśmy o skojarzeniach, to może zacznijmy od tego, z czym panu kojarzy się Konstytucja trzeciego maja?
Mhm. No więc tak, powinienem zacząć z racji mojego wieku. Kiedy ja byłem w twoim wieku, to nie wolno było świętować trzeciego maja. To były lata siedemdziesiąte, osiemdziesiąte. Ja pamiętam to doskonale jeszcze jako uczeń szkoły podstawowej i liceum. I oczywiście święto trzeciego maja, święto Konstytucji trzeciego maja było bardzo niepoprawne, wręcz zakazane, było czymś zakazanym. I pamiętam, kiedy mamy święto majowe robotnicze, czyli pierwszego maja, flagi, flagi polskie, flagi robotnicze powiewały na mieście.
W różnych miejscach, było ich naprawdę dużo. drugiego maja jeszcze przez chwilkę mogły być, ale wieczorem wszystkie flagi polskie były, były usuwane. Dlaczego? No bo następnego dnia było zakazane święto trzeciego maja. I my wszyscy doskonale rozumieliśmy, o co chodzi. O co chodzi, dlaczego trzeciego maja tych polskich flag nie ma. A więc pierwsze skojarzenie to oczywiście takie właśnie spojrzenie wstecz i zapamiętałem to w ten sposób. Przymusowe marsze na pierwszego maja, z których uciekaliśmy oczywiście. <laughs> Pamiętam swoje kłótnie z nauczycielami niektórymi, o których nie wspomnę. A i trzeciego maja, kiedy można było tak liberum conspiro, tak trochę legalnie, nielegalnie, no owszem, mówiło się i w domu, i na ulicy, i w gronie przyjaciół, że tak, to jest trzeciego maja, to konstytucja, a to była Rzeczypospolita, to były czasy, o których nic nie wiedzieliśmy oczywiście. No ale pamiętam swoją maturę, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty pierwszy rok, która była okrągłą rocznicą uchwalenia Konstytucji trzeciego maja, ustawy rządowej, bo to jest prawdziwa nazwa Konstytucji trzeciego maja. I wszyscy spodziewaliśmy się na maturze, na pewno będzie temat, <laughs> jeśli chodzi o historię, <laughs> ja, że będzie temat właśnie z Konstytucji trzeciego maja. I nie było. <laughs> I nie było i był zawód, bo się wszyscy maksymalnie przygotowywali do tego tematu. A tobie z czym się kojarzy Konstytucja trzeciego maja?
Ja powiem najpierw brutalnie, z dniem wolnym od szkoły, to chyba większości y, rówieśników.
Oczywiście, oczywiście.
Potem z flagą, bo teraz ta flaga jest propagowana na trzeciego maja, nie tak jak pan powiedział.
A mamy święto flagi drugiego maja, tak, to oczywiście.
Tak, tak, więc ta flaga zostaje dalej. No i z takimi hasłami, które pojawiły się gdzieś w szkole, czyli monarchia konstytucyjna, trójpodział władzy, to są takie podstawy przy tym temacie.
Tak.
No ale może zacznijmy od tego, jakie w ogóle miała znaczenie ta Konstytucja trzeciego maja w tym demokratycznym porządku dla Polski, a także dla Europy.
No właśnie, demokracja dzisiaj, a demokracja słowo, znaczenie wtedy, zupełnie odmienne pojęcia i nie należy tego tutaj stawiać znaku równości, że demos, lud, to jest to samo dzisiaj, co wtedy. Więc mówimy oczywiście, tak jak wspomniałeś, są te słowa kluczowe, ustawa rządowa, Konstytucja trzeciego maja to monarchia konstytucyjna, właściwie konstytucyjno-parlamentarna, bo uprawnienia, jakie otrzymał Sejm na podstawie ustawy rządowej, właśnie stawiały Sejm na pierwszym miejscu jako źródło prawa, jako legislatywę.
Konstytucyjna.
Mamy ten trójpodział władzy według Monteskiusza.
I to były takie główne reformy?
To, to, to oczywiście to są słowa kluczowe. Kiedy wgryzamy się w wszystkie artykuły, a jest ich zdaje się jedenaście artykułów w Konstytucji trzeciego maja, to oczywiście odnajdziemy tam właśnie ślady tej idei, o, ideologii oświecenia, jeśli chodzi o Monteskiusza. Ale a propos jeszcze tego pojęcia demokracja, demos, lud, to no wreszcie po raz pierwszy to artykuł czwarty, mój ulubiony Konstytucji, zresztą obecnej również, bo jeżeli porównamy, zachęcamy wszystkich, nie będziemy tego spoilerować, porównajcie sobie artykuł czwarty Konstytucji trzeciego maja i artykuł czwarty obecnie obowiązującej Konstytucji. Obecnie Konstytucja mówi, że naród jest suwerenem. Włościanie, czyli chłopi, są po raz pierwszy tak naprawdę wspomniani, że oni są częścią narodu, nawet tą, cytując, Najdzielniejsza siła narodu. To jest szok. Nagle ci chłopi pańszczyźniani, ci pospolici chamy, tak, jak to, jak to nazywano, oni stają się według konstytucji podmiotem, tak, częścią narodu. I państwo bierze ich w ochronę, cokolwiek to znaczy wtedy. Ale w tym czwartym artykule jest coś jeszcze ważniejszego moim zdaniem. I być może to jest ten powód, dla którego od razu wszystkie, nazwijmy to takie zakapiory, te wszystkie państwa absolutystyczne, jak Rosja, jak Prusy, jak Austria, rzuciły się na Polskę, żeby ją rozszarpać. Mam na myśli tą część artykułu czwartego, gdzie jest słowo każdy, kto postawi, to są dosłowne słowa, postawi stopę na ziemi polskiej, na ziemi Rzeczypospolitej, staje się wolnym człowiekiem. No, czegoś takiego jeszcze nigdy do tej pory nie, nie było w żadnej, w żadnej, w żadnej ustawie, w żadnym dokumencie prawnym. Każdy, obojętnie kto, postawi swoją stopę na ziemi Rzeczypospolitej Polskiej, staje się wolnym człowiekiem. Rzeczpospolitej Polskiej, bo pamiętajmy, że Konstytucja trzeciego maja tak naprawdę zniosła też Unię Polsko-Litewską. To już nie jest Rzeczpospolita obojga narodów, tylko jedno państwo, jeden naród. Mówiąc o narodzie.
To w takim razie jakie były reakcje naszych sąsiadów na uchwalenie tej konstytucji?
No, no, doskonale znamy to z historii.
Rosja niechęć, prawda?
No, zawrzało bardzo mocno na dworach, na dworach naszych sąsiadów, na dworach absolutystycznych władców, a więc Rosja, Prusy, Austria. I pamiętajmy, bo musimy umieścić to też w takim szerszym obrazie historii Europy, historii świata. Pierwsza konstytucja to amerykańska, tysiąc siedemset osiemdziesiąty siódmy rok. Rok później mamy rozpoczęcie prac Sejmu Czteroletniego. Wykorzystujemy takie czteroletnie okienko. Okienko to znaczy Rosja prowadzi wojnę ze Szwecją, z Turcją. Katarzyna nie do końca ma narzędzia, żeby wpływać na tą sytuację, która dzieje się w Polsce. Mamy bardzo ciekawy ruch, który nam powinien rzeczywiście dużo powiedzieć o, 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 o takich zdolnościach dyplomatycznych ówczesnej elity polskiej. Mamy niesamowity i bardzo, bardzo trudny sojusz Polski z Prusami Fryderyka. Tego Fryderyka, największego wroga Polski. Ale my go wykorzystujemy, żeby sobie zabezpieczyć naszą pozycję międzynarodową i żeby przeprowadzić te reformy. To okienko to są te cztery lata Sejmu Czteroletniego. I cóż, pytając o reakcję, oczywiście nie zapominajmy, że mamy czasy rewolucji francuskiej, tak? tysiąc siedemset osiemdziesiąty dziewiąty rok, kiedy się to ona rozpoczyna i pierwsza konstytucja, pierwsza konstytucja to właśnie w Europie i druga na świecie to właśnie ten dokument, który zostaje uchwalony jako ustawa rządowa w Polsce.
No i ona wywołuje szok, wywołuje szok na świecie. Ona jest też tłumaczona na inne języki, na język niemiecki, francuski, na inne języki i oczywiście staje się przedmiotem dyskusji. I wydaje mi się też, odnajdujemy to w źródłach i komentarzach, pewnego i nie tylko debaty politycznej, różnego rodzaju dyskusji, ale też przedmiotem podziwu, że, że proszę, można, <laughs> można, można.
Można.
I przecież znamy to z historii, Konstytucja trzeciego maja, jeśli chodzi o jej sam tekst, ona później staje się też pewnym wzorcem albo przynajmniej punktem odniesienia dla innych konstytucji, innych narodów europejskich. No przecież idziemy, idziemy, idziemy śladami tych, którzy już tą drogę utorowali. A te największe nazwiska a propos Konstytucji trzeciego maja, no to wymieńmy po kolei, bo trzeba to powiedzieć. No, ja bardzo krytyczny wobec postaci ostatniego króla Polski, Stanisława Augusta Poniatowskiego. No, trzeba jednak go wymienić i trzeba mu oddać tutaj honor. Jest autorem, współautorem Konstytucji trzeciego maja. Jest oczywiście Stanisław Małachowski, jest oczywiście Hugo Kołłątaj, jest oczywiście Ignacy Potocki, ten twórca programu republikańskiego, który idzie na kompromis i z królem zawiera sojusz. To jest właściwie już takie stronnictwo patriotyczne. Jest, są biskupi. No, jeden z czołowych to biskup Adam Stanisław Krasiński. Zawsze mi się myli z Krasickim, muszę uważać. I, i oczywiście nawet sekretarz królewski Scipione Piattoli, to taka słynna postać, trochę właśnie mało znana, ale on pełni rolę takiego też takiego agenta. Jako sekretarz królewski on jest w tajnych misjach. Wykonuje ogromną pracę i wielu, wielu innych patriotów. Samo podpisanie Konstytucji trzeciego maja to właściwie wypełnia definicję pewnego zamachu stanu. Zastosowano pewien trik, można powiedzieć trik dzisiaj, a można powiedzieć również no, pewne działanie, które no właśnie o charakterze zamachu stanu. Otóż to były święta wielkanocne, które właśnie niedawno mieliśmy. I ponieważ większość posłów, zwłaszcza posłów opozycji, była jeszcze w domach, rozjechała się po całej Rzeczpospolitej, już tej okrojonej po pierwszym zaborach, po pierwszym zaborze, ale rozjechała się do domów. Jeszcze nie zdążyła wrócić ze świąt na kolejne sesje parlamentu, Sejmu Polskiego. Więc wymyślono taki trik. Pierwotnie miano ogłosić i uchwalić Konstytucję piątego maja, ale właśnie z obawy przed tym, że będzie zbyt dużo protestów, że jeszcze ta opozycja, nazwijmy ją tak nieładnie, antypatriotyczna, albo taka opozycja staroszlachecka, tradycyjna jest zbyt silna i magnateria jest zbyt silna, więc zastosowano ten trik, ten wybieg. Ogłoszono trzeciego maja. Odczytano jej na Zamku Królewskim w Izbie Senatorskiej i doszło do takiego właśnie triku, to znaczy W pewnym momencie dążono do tego, żeby to była aklamacja, czyli przyjęcie przez nie tyle głosowanie, co przez takie wspólne uznanie, że tak, jesteśmy za, przez aklamację. W pewnym momencie, kiedy napięcie urosło do takiego momentu naprawdę wrzenia, kiedy odczytano korespondencję wskazującą na to, że szykuje się kolejny rozbiór Polski, że ci sąsiedzi nasi niedobrzy chcą znowu zrobić nam, zrobić nam kolejny rozbiór, w tym momencie padła, padł głos dyskusji, chyba Ignacy Potocki między innymi, to trzeba przedstawić program napraw, program reform. I jeden z posłów właśnie zaproponował to w kolejnym, w kolejnym, w kolejnej, w kolejnych słowach, które, które, które on wypowiedział. I kiedy ta dyskusja rozgorzała, w pewnym momencie król podniósł rękę. To król podniósł rękę, żeby zabrać głos, ale zostało to zrozumiane, że król przysięga <laughs> na właśnie odczytany tekst ustawy rządowej trzeciego maja i przyjęto ją przez aklamację. Oczywiście było sporo posłów opozycji, chyba około osiemdziesięciu, którzy zaprotestowali, ale co ciekawe, oni zaprotestowali podczas obrad Sejmu, a same sejmiki, żaden z nich, ani na Litwie, ani w Rzeczpospolitej, w Koronie, ni, żadnego protestu nie zgłosił. Albo poparł ustawę, albo ją w pewnym sensie zignorował, nie wypowiedział się. No, to też jest jakby taki silny sygnał, że dojrzała ta atmosfera potrzeby zmian, potrzeby reform. Nie udało uratować się państwa, ale może udało się uratować naród, tak? Naród, o którym mowa jest w Konstytucji i dlatego tak często się odwołujemy w historii polskiej. Kolejne pokolenia walczące o niepodległość Polski, o ten nasz wspólny dom, będą się do niej odwoływały.
Ja tak się wsłuchałem w to, co Pan mówi, to było szalenie dla nich ważne wtedy ta konstytucja, jak jest teraz dla współczesnych Polaków.
Mhm.
Czy to jest rzeczywiście takie ważne, czy jeszcze zwraca się tak uwagę na tę konstytucję? Oczywiście jest pewna grupa osób, która traktuje to poważnie, jest pewna grupa osób, która traktuje po prostu ten dzień jako dodatkowy dzień do majówki. No, tak wygląda nasza świadomość patriotyczna, taka jest prawda.
No, moglibyśmy... Tak. No, może nie będziemy tego próbować oceniać albo tak krytycznie tutaj osądzać, ale rzeczywiście no, wydaje mi się, że z wiekiem jednak pewna dojrzałość się pojawia i zaczynamy się zastanawiać nad sensem naszego, naszej państwowości, nad sensem w ogóle istnienia, <laughs> kim jesteśmy, dlaczego jesteśmy. I tutaj mówiąc o naszym kraju, moim zdaniem najlepsza działka na świecie, <laughs> to, to oczywiście odwołujemy się do tej wielkiej tradycji, bo cały czas, pamiętajmy, stoimy na barkach tych wcześniej wszystkich poprzednich pokoleń, które walczyły o tą Polskę, którą nam ją właśnie wywalczyły.
Jedno jest pewne, nie możemy zapominać, musimy cały czas pamiętać o naszej pięknej, choć trudnej historii. Tutaj też nasza rola, ale też miasta, żeby nam to umożliwiło w jak najlepszy sposób.
Tak, zachęcamy, aby, zachęcamy naszych słuchaczy, aby No właśnie, zainteresować się historią, w tym przypadku historią ustawy rządowej trzeciego maja od tej strony osobistej, czyli no właśnie, a właściwie co oni tam wtedy przeżywali, jakie mieli rozterki, jakie mieli pytania, jak widzieli siebie w tym czasie, w tym miejscu.
To tu postawmy kropkę. Miejmy nadzieję, że zainteresowaliśmy słuchaczy, szczególnie tych młodych, którzy nas oglądają. Dziękuję Panie Marcinie serdecznie za rozmowę.
Ja dziękuję serdecznie za zaproszenie i życzę wszystkiego dobrego. Wiwat król, wiwat Sejm, wiwat, wiwat wszystkie Stany. <laughs>
Wiwat.
Polska mimo wszystko potrafi nas bardzo zaskoczyć.
Przede wszystkim bardzo dobre jedzenie, bardzo mili i sympatyczni ludzie. No i bardzo dużo się zmieniło, nowe pobudowane domy, wszystko bardzo ładnie pięknieje.
Kocham, myślę, to nasze polskie zawzięcie, że Polacy, kiedy naprawdę była taka potrzeba, potrafili wziąć się i bronić tego kraju.
Z jednej strony to bywa czasem trudne, ale z drugiej strony bywa inspirujące.
Kocham, po prostu to jest moje państwo, takie, w którym mieszka moja mała ojczyzna.
Wolność jaka jest i w ogóle swobodę.
Warto pojeździć trochę za granicę, żeby docenić to, co jest piękne w Polsce.
Kultura, historia. To są rzeczy, które, około których, obok których nie można przejść obojętnie.
Bardzo mi się podoba, bardzo, szczególnie ludzie.
To nie jest tak, że, że ci Polacy są tacy źli, że mają tyle wad i tak dalej. No pokażcie mi takich, takich ludzi, którzy nie mają wad, prawda? Pokażcie mi taki kraj, który jest, który jest, składa się ze świętych, prawda? Z, z wiecznie uśmiechniętych.
W Polsce kocham właśnie ten pokój, spokój. Ludzie są zadowoleni, szczęśliwi, widać po ich twarzach.
Pamiętajcie, że majówka wciąż trwa, spędzajcie ten czas ze swoimi przyjaciółmi i rodziną, smakujcie pysznego grilla i bądźcie z nami już za tydzień, a program poprowadzi dla Was Szymon. Do usłyszenia.